Przemysław Czubak, kapitan zespołu DNG/ATR Gdańsk. Gratulacje brązowego medalu w tym sezonie w trzeciej dywizji, awansu wywalczonego w barażach do drugiej dywizji. No, pytaliśmy, rozmawialiśmy właśnie, czy nie za szybko od razu przeszliście, bo rok temu graliście w czwartej, czy nie zdążyliście zadomowić jeszcze w trzeciej, a już gracie w drugiej.
No wiesz, to jest tak 10 lat doświadczenia w lidze, tak? Drużyny ATR w końcu to skutkowało <laughs> sukcesem na dziesięciolecie, też cieszymy. Dobre transfery w przerwie między sezonami. Połączenie drużyny z drużyną mojego kuzyna, która DNG właśnie, która grała też tam w lidze letniej, więc chłopaki też się troszkę tam zgrali. No i fajny klimat w drużynie, dobrze się rozumieliśmy w tym sezonie, było bardzo fajnie, każdy cieszył się grą, no i na końcu cieszymy się z sukcesu, z trzeciego miejsca, no i awansu do drugiej ligi walczonego baraża.
Macie swoje pierwsze medale wywalczone.
Marcel ma więcej medalów, ja mam pierwszy.
Aha.
Tata ma jeszcze o jeden, a ja mam
Tak, nasi wierni kibice, jest jeden ultras, tak, zbierał gardło na każdym meczu, także też dzięki niemu jest ten sukces. Przeszkadzał przeciwnikom bardzo, bardzo skutecznie.
Do zobaczenia w następnym sezonie.
Dzięki bardzo, do zobaczenia.